Hej, Hania, chcesz się z nami pobawić?
Hej, Hania, chcesz się z nami bawić?
Dawajcie, poskładamy. No. Idź się nie bierz. O, wygrałam!
Pamiętacie moje urodziny? Jak tu zdjęcie robiliśmy?
Ej, zobaczcie, ja tutaj jestem na zdjęciu.
No, no, to było dziwne.
No.
Tak!
Jeden. To co? Idziemy na plac? Tak! Tak! Po huśtawkach. Tak!
Idziemy na lody?
Tak, pewnie, tylko ciekawe, czy nam starczy.
To kupimy jednego dużego.
Okej.
Okej. I co, Hania?
Lepiej z nami czy z telefonem?
Z wami.
Rzuć smartfona, łap przygodę!